Gmina Łagiewniki pozyskała dwa miliony sześćset tysięcy na wykonanie ścieżki wzdłuż tamy, można powiedzieć. W najbliższym czasie zostanie, zostanie ogłoszony przetarg na wykonanie tego, tego, tego zadania. Planujemy ścieżkę, planujemy też pomost taki podobny jak w, w Sieniawce na stawie trzcinowym i mam nadzieję, że to będzie następna inwestycja dla celów rekreacyjnych i turystycznych, która, i miejsce, gdzie będą mogli nasi mieszkańcy nie tylko spędzić swój czas. Oczywiście dzięki tej inwestycji chociażby na stawie trzcinowym widzimy, że, że coraz więcej ludzi odwiedza te miejsca i mam nadzieję, że właśnie ta inwestycja na tamie w Łagiewnikach również przyczyni się do częstszego zawitania gości z, no, z naszych, nie tylko właśnie z, miejsc, z miejscowości Łagiewniki, gminy Łagiewniki, ale również z okolicznych gmin. Koszt całkowity tego będzie około trzy miliony dwieście tysięcy, czas realizacji dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Oczywiście będzie to ścieżka z, z ławkami, ta, ta, ta ścieżka będzie oczywiście też również oświetlona, mam nadzieję. I pięknie będzie wyglądać nie tylko w dzień, ale również i w nocy.